Cześć! Popatrzcie na ten piękny cień. Zero prostokątów. Tak jest. Okazuje się, że ten zwykły fix do dwójki z mod The Sims działa w historiach w sumie. Jakoś mnie to nie zdziwiło, bo gra jest dokładnie na tej samej grafice i na tym samym silniku zrobiona. Yy, tak, ale to, to dobrze. Nie będzie już tych głupich prostokątów. No dobrze, więc teraz yy, czekamy na taksę. O właśnie, dziękuję. Historia Reni. Tak się nazywa moja parcela? Historia Reni. Gdzie mieliśmy iść? Do jakiejś kawiarni. Yy, o. Okej. Halo, idziesz? Przyzwyczajona jestem do zwykłej... Halo? Yy. Ej, serio, o co chodzi? Jesz... Nie, to nie to. Eee, ble. <laughs> Ciągle mi się myli. Transport. O. O. No i niech ta taksówka mnie zabierze. Ja będę tu stać na zewnątrz cały czas. No właśnie. No. Okej. Może to dlatego, że zapisałam grę w trakcie wcześniej i teraz weszłam i, i się... I pomyliło wszystko. No oczywiście. No, no normalnie, no, no... Czym się ta gra różni od zwykłych Simsów, powiedzcie mi, w tym momencie? No, no niczym. Zaprasza mnie na randkę, okej. Ale może przed kolacją Maciek zagrałby ze mną w szachy? Byłam w liceum kapitanem drużyny szachowej, nie wyglądasz. Ale dam mu fory. Okej.
Um,
I on dopiero teraz cię zaprasza na randkę, jak ty, ty do niego zadzwoniłaś i już jesteście na miejscu? Ale jak ja mam z tobą grać w szachy? Aha, on sam przyjdzie, dobra. Zapachy dobiegające z kuchni są tak zachęcające. Lepiej usiądę z Maćkiem przy stole, zanim go zjem. Z głodu oczywiście. Ta, ta. E, a, postanowiłam wszystko czytać, bo, bo mnie prosiliście, więc czemu nie? E, mimo, ja, znaczy to oczywiście ja wiem, że potraficie czytać sami, ale wiem, że czasami napisy mogą być małe, jak oglądacie na telefonie albo coś, więc postanowiłam czytać. Kto tam jest w kuchni? Marlena Tubylec. Okej. Gdzie tu... Aha, tu trzeba. Sadza mnie.
Serio? Tak to jest w polskim tłumaczeniu? Sadza mnie? Be seated? Nie, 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 nie lepiej byłoby po, po, poproś o miejsce albo coś takiego? Eee, sadza mnie, serio? Czy rozumiem, że strona bierna i tak dalej, ale... Eee, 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 czy ja się przestanę czepiać tych tłumaczeń kiedyś? Ktoś nie dojadł. To pewnie Maciek przyjdzie i zje. A ona chce ciasto. Nie, nie Maciek, tylko ten drugi. Jak on ma? Da- Darek? Da- da- Darek chyba. A ty czy co? Wanda Serducho, spadaj stąd. Chyba że ty kelnerką. Te telnerką chyba, że jesteś. Telnerką. No to mi się jeszcze nie zdarzyło. Eee, zamów dla wszystkich... Y... O Boże, widzę te wszystkie nazwy tych wszystkich potraw teraz. Ja akurat większość z tych potraw to widziałam chyba tylko po angielsku, więc... Yy... Bewsztyki z rusztu? Nawet nie wiem, co to po angielsku było. Pieczone kurcze to wiem. Eee, dobra, weźcie sobie, ty chciałaś ciasto. A jak to się po polsku nazywa? Ciasto czekoladowe chyba, o. Weź dla niego też, bo, bo co to kogo obchodzi, co on tak naprawdę chce zjeść. To nie jest to. To był przekładaniec po polsku. Kurde, zapomniałam. No dobra, co za różnica.
Mm,
I ty będziesz płacić? Przecież to on cię podobno zapraszał. W ogóle. Co to ma być? Że kobieta na pierwszej randce będzie płacić. Ech. No i co? I co? No i kiedy ten blondas przyjdzie zjeść to, co tutaj leży? O, ty, ty to możesz zjeść. Huh. Kurde, ale mnie korci. Dawaj. Otrujesz się? Dobra, weź, bo gruba będziesz. Połowę zjadłaś. No wiem, że spać ci się chce, ale musisz czekać. Ale co podano do stołu? Eee... Zapłać rachunek. Ale co ty? Gdzie ty? Gdzie ty chodzisz? Dlaczego tam chodzisz? Aha, bo za nim idziesz. Nie, zapłać rachunek. Kolacja była przepyszna. Nie wiem, czy sprawiła to atmosfera, czy jedzenie, ale mam ochotę na słodki deser. No tak. I mam na myśli Maćka. Pocałunek z Maćkiem będzie idealnym zwieńczeniem wieczoru. Mam tylko nadzieję, że nie jestem zbyt śmiała. Mm. Mm. No nie wiem, czy nie jesteś zbyt śmiała. Reniu. Gdzie ty tam? A, myślałam, że ona za jakiegoś krzaka poszła, żeby go całować. <laughs> Znaczy nie krzaka, tylko Maćka. No nie łaź za nim, tylko go zawołaj. No nie łaź tam, o Jezus. Zostań tutaj. Jak będziesz tam tak za nim łazić, to na pewno ci nie będzie chciał. No wiem, no całuj. I możesz iść do domu. O Jezu, ja już tak dawno wyłączyłam te filmiki, bo już mnie denerwowały. No dobra. Kurde. Wspomnienia. Wow, wow. Tutaj chyba też można to wyłączyć.
Ale tutaj zostawię, bo już dawno nie widziałam. O, tak, ściana, dzięki. Co on... Co ty... Takie ciężkie? Ach, cudowny pocałunek i piękna róża od tak przystojnego faceta. No. W tej chwili nawet nie pamiętam, jak ma na imię. Jak mam na imię, nie on. Re- Renia masz na imię. Masz bardzo głupie imię, więc warto zapamiętać. Riley. Chyba powinnam wrócić do domu. Aha, no powinnaś zdecydowanie, bo zaraz mi tu padniesz, kurde, na twarz. Randka z Maćkiem była cudowna. Pojechaliśmy do gwiezdnej kafeterii. Kaf... Dobrze. Gdzie spędziliśmy przepiękny wieczór. Ale wy nie jedliście spaghetti, tylko ciasto. E, graliśmy sobie... W... Fu! Jezu, nie wiem czytać. Graliśmy trochę w szachy i zjedliśmy kolację w restauracji. A potem Maciek zaprosił mnie na deser. Francja, elegancja, haha. Przekłamany ten twój pamiętnik jakiś. Jezus Maria, czwarta rano jest! <laughs> A czas się cofnie, jak wróci do domu? Taki sam system jest jak w dwójce? Pewnie tak. Ze mną to macie darmowy koncert od razu też. Randka była wprost perfekcyjna. Niech mnie ktoś złapie, gdy zemdleję z zachwytu. Bla, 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 bla. O, odblokowana została historia Wincentego. Okej, fajnie. <laughs> Dobra, spacić. A patrz, dwudziesta pierwsza jest. No ja nie wytrzymam. Co to... Co, kto w ogóle wymyślił ten system? Cóż za głupota, no serio. No i nie spotkali tego blondasa tam. Ja byłam pewna, że spotkają tam tego blondasa i się wszystko pokomplikuje. To teraz dopiero pewnie przyjdzie ją odwiedzić ten blondas jutro i ona już nie będzie wiedziała, co ma zrobić ze sobą. Tak będzie, na pewno. A teraz do pracy będzie szła. No dobra. Nakarm rybki. O, może awans dostaniesz? E, nie tak łatwo. Renia znajduje błąd w spisie in... o Boże, inwentaryzacyjnym, ale jego poprawienie będzie oznaczało wydanie dodatkowych pieniędzy. Czy Renia powinna powiadomić o tym swojego szefa? O! Awansuje! Okej, wróci wcześniej do domu. Może to było zaprogramowane w ogóle. Nie wiem w sumie. Ninę Winkiel poznaj. Czemu nie? Piękne ma włosy. O, pierwsza twarz ze Stwórz Sima! Moja ulubiona! No i, i co ja mam teraz robić? Na co ja mam teraz czekać? Na coś mam czekać? Coś się wydarzy? Weź spróbuj jeszcze raz z nią pogadać. Albo ona z tobą.
Shabadatu. Babalata. Mushi.
Oho, bo już Blondas napis- zadzwonił. Cześć, Reniu! Usłyszałem od naszej wspólnej przyjaciółki, wcale nie domyślam się kogo, że jesteś w mieście. Wspaniała wiadomość. Słuchaj, może wpadnę do ciebie około dwudziestej i pogadamy, a może zjemy razem kolację. Co o tym myślisz? Mówiłam, no! I co nie było tak nie, tylko okej i już, a, ja, a może ja nie chcę. Cóż mogę powiedzieć, dźwięk tego głosu przywrócił wiele wspomnień. Zdaje się, że dziś wieczorem muszę coś ugotować, ale ledwie potrafię zrobić tost. Nie tosta? Żeby... Że, żeby nie dowiedziała się o tym straż pożarna. <laughs> Muszę przeczytać trochę książek kucharskich, inaczej będzie potrzebne jeszcze pogotowie. <laughs> What? Aha, czwarty poziom gotowania mam zdobyć, dobra. No, no wiem, przecież myślicie, że ja w Simsy nie grałam.
Hava Solamum.
Raczej ludzie, którzy nie grali nigdy w Simsy, nie grają w tę grę. Bo po co?
Oh, she
To niech ta tutaj sobie gra, a ja będę się uczyć gotowania, czemu nie? No dobra, styka już z tym gadaniem tam.
Hava Solamum.
Yy. Aha, to, to, to fajnie. Szy- szybko to się stało. Oczywiście mnóstwo sensu to ma, że czytanie książek kucharskich tak po prostu ci, yy, no, daje skille. Ach, zaszklić dymkę. Co? Teraz rozumiem. Aha, dobra. <laughs> Mam nadzieję, że Darek jest przygotowany na kulinarny festiwal, o której miał przyjść? A tak, o dwudziestej. No, no i co? Aha, jest teraz piętnasta. Ty jesteś trochę głodna. No dobra, to może weź yy, posprzątaj ogólnie wszystko. Wszystko, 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 wszystko ma być umyte. I, i w ogóle. I jak ta pani zrobi kupę, to też trzeba po niej posprzątać. I w ogóle ją z padówę zro- zrobić stąd. O której ona musi zacząć gotować, żeby zdążyć? Myślę, że o jakiejś osiemnastej. <laughs> Co ty najlepsze umiesz zrobić? Spaghetti albo hamburgery. A może z tymi hamburgerami to bym nie ryzykowała, bo jeszcze spalisz i będzie niedobre. Mm, dobra, trochę potrzebujesz zabawy. Ogl- oglądanie obrazów zawsze jest najlepszą rozrywką w tej grze. I najszybszą. Dobra, w pół do ósmej, szóstej dopiero jest. Eee, nie wiem, może do tej kwadratowej zadzwoń. I sobie pogadaj. Nie, ona tu ma mądre maszyny, ta ciotka. To to szybko się zrobi. Ja nie wiem, czy to nawet się nie zepsuje, zanim on przyjdzie. <laughs> Nie no, bez przesady.
Tylko nie jedz! O. Tylko o, ona teraz bardzo będzie chciała to jeść. O, może rozpal ogień. Nie wiem w sumie po co, jak jest pewnie lato. No ale okej. I jeszcze trzeba się rozejrzeć, czy nie ma gdzieś syfu. Może postaw tego fleminga. To czekamy. No, dwudziesta dwa, siedem. A, idzie. I co, będą się całować na powitanie? E, nie. Dobra, weź zaproś go na posiłek, bo zaraz się zepsuje, a ty jesteś głodna też. Co? Ej! No co? Już tak cię zaatakował od razu? No ale rzeczywiście mogłaś poczuć, jak dobrze całuje, jak się tylko tak cmoknął ledwo. O Boże. Cztery lata, tyle co nic. Aha. No ale dlaczego? Ale to może nie rób tego tak tutaj jawnie za, przed domem zaraz, bo jeszcze tamten drugi będzie przechodził i co? Dobrze, romantycznie, niech będzie. A teraz zjedzcie, zanim się będzie śmierdzieć. Ach, było miło, coś mnie jednak dręczy. Formalnie rzecz biorąc, nie chodzę z Maćkiem, jednak się spotykamy. Mam wrażenie, jakby coś mnie zmuszało do kontynuowania tej randki z Darkiem. Może nie powinnam się temu opierać. Dobrze, Darek, przyjrzyjmy ci się.
Sudamatra
Ojej, jakie ty masz małe oczy. Dość wspominek. Lepiej zajmę się kolacją, zanim Darek zacznie kręcić nosem.
Fras.
Zacznij przyrządzać posiłek? Serio? Ale ja już zaprosiłam do stołu. I coś, i to się nie będzie liczyło? Co za głupota, serio.
Ren.
Naprawdę jakieś małe oczy ma, ale zły nie jest.
Travesty Ibarumati Apla.
Ale Maciek jest trochę przystojniejszy, ale rozumiem, że sentymenty takie tam. Zresztą Maciek to pewnie jest jakimś playerem czy coś. Coś, coś mi nie pasuje w tym Maćku. Tam jest coś nie tak. Bardzo ładnie byknąłeś.
Them.
I co, nie liczy się serio? Ja. To może o, o może tak? Do, dokładkę. O, właśnie. Coś takiego. Kolacja była doskonała, skoro nawet mnie smakowała. Nie sądziłam, że tak się objem, ale nie objadłaś się wcale. Pff. Darek będzie musiał mnie wynieść? S- Słucham? Aha, o bo... Co? Co? Ale ty jesteś jeszcze głodna. No dobra, to kiepska wymówka, by skończyć... Skończyć, kurde. Skoczyć w jego ramiona, tak czy inaczej idę na całość. A dlaczego ty śmieci wynosisz nagle w trakcie randki? Okej. Nawet się nie objadłaś wcale. No ale dobra, to zrobimy tak, że się objesz. On i tak je też, więc... No powiedzmy, że się objadłaś. E, jak to się...
Flirtuj, obejmij, rzuć się w ramiona. Pewnie nie będzie chciał i się rzu- rzuci. Ty się rzucisz, a on cię rzuci. A nie. A dlaczego oboje o jakimś brzydkim kolesiu mówicie? Reniu, kupiłem to wczoraj, bo myślałem o tobie. Chciałbym, żebyś przyjęła to jako prezent powitalny. Ciekawe, co tam dostała. Znowu jakaś kwiota? A nie, lustro. Niewinne, ehe. Oczywiście, to bardzo odzwierciedla całą tę relację. Dobra, u siebie w pokoju sobie powieś. Pasuje ci w sumie nawet. <clears throat> A tego kwiata to na, na razie zostaw. No i, no i co dalej?
Ding dang, Bomba Sifto.
Hmm, mieszane uczucia. Ach, jak miło z jego strony. Myślę jednak, że, że jest nieco za wcześnie, żebym znowu poczuła coś poważnego do Darka. Muszę dowiedzieć się, jak zareaguje Maciek. Co? No, no i co? Aha, dobra, rozdział czwarty skończył. <laughs> A, a rzeczywiście spaghetti podała, tym razem nie jest przekłamany ten pamiętnik. Eee... To ty masz dwadzieścia dwa lata dopiero? Młoda dupa, jak cztery lata temu z nim chodziła i to było w liceum, no to chyba na to wychodzi, że ma dwadzieścia dwa lata, dopiero młodsza ode mnie. Boże, co te dzieci robią? Z drugiej strony dowiedziałam się, co to znaczy zeszklić dymkę. <laughs> W sensie, że cebulę dymkę, tak? <laughs> Aha, on sobie idzie? No to ty możesz w sumie iść spać. Ale wyłącz ten telewizor, no serio. Czego znowu dzwonią? Tak myślałam. Hej Renia, tu Maciek. Może po południu wyskoczylibyśmy razem do Starego Gaju. Dobrze, nie małpiego. Maciek zaprosił mnie na spotkanie w parku w Starym Gaju dziś po południu. Czy po południu się nie pisze? Nie wiem. Może dzięki temu ułoży się między nami jak powinno. Tak sądzisz? W sensie, że, że on tu przyjdzie po nią, czy ona ma tam jechać? Jestem bardzo zmieszana w tej chwili, nie wiem, co mam robić. Trochę jak Renia. No jest w sumie popołudnie już. No to ona chyba musi tam jechać, to się przebierz. Najlepiej to w ogóle zmień ciuchy. Może koszulkę w kwiatek sobie załóż do parku? <laughs> Mm, i takie wygodne spodnie. Nie wiem, nie wiem co robię. Wygląda na to, że Maćka jeszcze nie ma. W porządku. Dzięki temu mam trochę czasu, by przemyśleć całą sytuację. No nie wiem.
Oh, Brower.
I już jakąś kawę sobie...
Ah, she was get down.
Okej.
So keep up.
Kawę o osiemnastej?
Co? A, a może z, z jakimiś innymi facetami się ten? <laughs> Z takim sułtanem na przykład? Felixem? Nie? A więc ty jesteś Renia, prawda? Miło cię poznać. Jestem Agnieszka Kurek. Pracuję w banku z Darkiem Kopytko. Znasz go, prawda? A nie z... A nie z Darkiem Kopytkiem? Yy, w pracy Darek gada tylko o tobie. Bardzo dobrze mówi także o twojej cioci. Pozdrów ją przy okazji. W każdym razie... Aha, a się dogadały? W każdym razie cieszę się, że wreszcie cię poznałam. Oho. <laughs> Też jakaś taka kwadratowa. Hej, Reniu, przepraszam za spóźnienie. To jest według ciebie popołudnie? Jesteś głodna? Przyniosłem kilka hot dogów i
Tamane.
Co, że ona ma na grillu ugotować, to ona się ośmieszy chyba tutaj. Carmen Centymetr. Cóż za cudowne nazwisko, pani Carmen. Gdzie jest grill? Czy ja jestem znowu niewidoma? Kurde, pana nawet upiekła. Ale ona nie jest głodna, ona w pracy się nażarła.
Hmm.
Ona kawę sobie tylko wy... Ej, no to moja kawa jest, halo! Dobra, możesz z trzy kęsy zjeść.
Rary.
E, okej.
Love ram.
Przy osobnych stołach oczywiście, bo przecież... Mówię, ta gra się niczym nie różni od normalnej dwójki. A ten koleś zabrał jej kawę. No jak tak można, no? Co to w ogóle jest za miejsce, gdzie ludzie kradną kawę tak po prostu, bezkarnie? I wszystko jasne, chcę być z Maćkiem. I zdecydowałaś o tym, jedząc hot doga w ogóle przy osobnym stole? Jest tak miły, szczery i rozkoszny. No rzeczywiście dużo się dowiedziałaś, siedząc przy osobnym stole. Ciekawe, czy lubi łaskotki.
What was
No ale przecież już go łaskotałaś, już wiesz, że lubi łaskotki. O co chodzi? Ej, nie oglądałaś poprzedniego odcinka ze sobą? Czy ja wziąłem łapki? Ja wziąłem łapki.
it?
O Jezus. No właśnie, mówiłam. W sumie oni te twarze to mają nawet podobne do siebie. Jakoś bardzo zróżnicowanych ich nie zrobili. Aha, dobra, teraz mam czekać. Dość już tej dziecinady. Moje uczucie do Maćka jest silniejsze niż... O, tam jest huśtawka.
Salaf one.
Okej. Gdyby to była chociaż taka... Taka huśtawka dla dwóch osób, to jeszcze. Jest fantastycznie. Miałam nadzieję, że to się stanie, ale nie tak szybko. Teraz jestem jego dziewczyną. Mam nadzieję, że Maciek nie uzna mnie za zbyt śmiałą, gdy pozwolę sobie na coś więcej. No ładnie. I gada o innej jakiejś? No właśnie widać, jaki on szczery jest. Pieszczoty w miejscu publicznym. Ale nie ma gorących pocałunków. Nie wiem, po ramieniu go pocałuj, może to się będzie liczyło jako pieszczoty. A, to tu siedzi i szpieguje jednak, kurde. Spadaj stąd!
Ale ty jesteś bystra, Reniu, kurde, przecież przed chwilą do, do, z tobą gadała, a teraz ty się będziesz tu obściskiwać z tym tutaj i ona powie wszystko. No i co? I będziesz miała problem. Nie. Nie obściskujemy się, koniec. Wracam do domu. <laughs> I co ja? I, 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 i co wtedy zrobię? Znaczy, ja muszę chyba to wypełnić, nie mogę sobie jechać do domu, nie? Mogę niby jechać do domu. Ciekawa jestem, co się stanie, jeśli tego nie wypełnię. Tak mnie korci, żeby zepsuć coś w szykach gry. No, chociaż majtek ci nie widać. No dobra, nie będę psuła. Mogliście chociaż to zrobić gdzieś, gdzie was nie widać. To pójdźcie gdzieś do altanki chociaż na przykład.
And no. Who's Ferobita?
No gdzie on ci patrzy? Gdzie on ci patrzy? <laughs> A, e, dobra, pocałuj namiętnie, nie wiem. Cokolwiek. Z nim masz większą chemię. O właśnie, właściwie to co ty lubisz? Brązowe włosy i czarne włosy. A z blondynem masz, masz największą chemię? Nie dziwię się, że, że siebie nie rozumiesz, Reniu, bo ja też, no niestety nie pomogę ci. O.
Curious.
Wow, no rzeczywiście, straszne pieszczoty mocne.
Hmm.
Okej. Dzisiejszy dzień był chyba najlepszy na razie w czterech kątach. Aha. Też mi piknik, nawet nie było koca. Co to za piknik?
Isa.
No nie wiem, czy to jest rzeczywiście facet, który jest ci przeznaczony. No ale okej, skoro tak chcesz, to niech tak będzie. Agata i tak wszystko... E, fu, Agnieszka i tak wszystko rozpowie. O Boże, i teraz się czas cofnie i będzie dopiero siedemnasta, a ona będzie miała tak mało energii. No kto to wymyślił? Serio? A ten Felix... Weź, weź, poznaj tego Feliksa, bo on się tak kręci tu i kręci.
Oh.
I podoba ci się do tego? No piękny jest rzeczywiście.
Big Trablo. Fuma. Preminet. Preminet. File.
No miałaś się mu przyjrzeć. A, Darek lepszy. Co? Czy to było zaplanowane? Gustaw? Ochłap? No nie, no nie kradnij mi, no, no co? Weź, spadaj stąd. No i co mi ukradniesz? Lustro od Darka? No nie kradnij mi prysznica. Ty debilu, ty. Ona ma komórkę i nie zawaha się jej użyć.
Szybko! Szybko! A ten chodzi i się zastanawia i zastanawia. No i wiedziałam, że lustro od Darka w końcu zabierze, no. Bierz go pani, no. Co to ma być w ogóle? No. No i oni się biją, no. W końcu. Pani Rebeka Kluczyk. No. I nie przychodź mi tu więcej. Teraz ci się ten ekspres do kawy przyda, jak, jako że jest pierwsza w nocy. A myślałam, że czwarta. Jezu. A ty już taka wyspana jesteś. Chociaż dobra, może posiedź se. Może nawet się nie kąp, tylko se posiedź i pooglądaj telewizję. No i teraz będzie ryczeć cały czas. No kurde. Kurde, tyle warte to lustro było nieźle. No tylko, że już nie mamy lustra od Darka w takim razie. Dobra. Co ty? O Jezu, no nie możesz spać iść, bo ci się lustro przypomina, no już weź tam. No dobra, masz dzisiaj wolne i zobaczymy, co się... Coś się dzisiaj... A nie, co ty? Co się dzisiaj wydarzy? Może dzisiaj babciny sweterek taki załóż. I niebieskie dżinsy. Nie, to, to, to do niczego nie pasuje. O, to może takie coś. A zatem to miłość. Mm. Na pewno. Trzy razy się widzieliście, kurde. No dobrze, nie chcę, żeby ten odcinek był za długi, więc tym pozytywnym, włamaniowym akcentem chciałabym zakończyć dzisiejszy gameplay historii z życia wziętych. To jest naprawdę z życia wzięte, kurde. <laughs> Tak, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Yy, I już. Nie będę się rozdrabniać. Ładne gruszeczki tam na ścianie. I jabłuszka. I w ogóle. Tak. Nie ma takiej tapety w dwójce chyba. Ale przyznaję, że ta gra się niewiele różni od zwykłej dwójki, skoro można mieć tak w losowym momencie włamywacza po prostu, który akurat to, to konkretne lustro zabrał. To ciekawe. To pewnie była najcenniejsza rzecz w domu. No ale dobra, miałam się nie rozdrabniać. Dziękuję bardzo za oglądanie. Niczego nie zmuszam. I widzimy się w Mhm, dokładnie tak. <laughs> Pa! <laughs> Co ja po simowemu już zaczęłam gadać.